Neutronek w elektrowni jądrowej. Paliwo w elektrowni jądrowej. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, jakie zasady bezpieczeństwa obowiązują w elektrowni jądrowej i czym jest promieniowanie jonizujące.
Jesteśmy w miejscu, gdzie przyjeżdża paliwo do elektrowni. Ja zajmuję się kontrolą, czy z dostarczonym paliwem jest wszystko w porządku.
A jak wygląda to paliwo? To takie coś jak benzyna do samochodu?
<laughs> Nie, Neutronku. To paliwo jest zrobione z uranu. To taki bardzo ciężki metal, który w kopalniach wydobywa się spod ziemi. Robi się z niego małe pastylki, które zamykane są w długich metalowych rurkach. Rurki te łączy się w grupy i taka połączona grupa rurek nazywana jest kasetą paliwową.
A czy to jest duże?
Sam popatrz. To kaseta paliwowa. Z ponad setki takich kaset układa się rdzeń reaktora jądrowego.
A co to jest reaktor jądrowy?
To serce elektrowni. Ale to wytłumaczy ci już pan Albert, jeden z naszych inżynierów.
Dziękuję pani.